If you're watching this, I'm dead.
Najgorszą sytuacją w śledzeniu tworzenia danego produktu jest pokładanie zbyt dużych nadziei w jego finalny kształt. Przez długi czas obserwuje się dostępne materiały na jego temat, słucha entuzjazmu twórców i ogląda przygotowane, wyreżyserowane elementy rozgrywki. Przez to pojawiają się bardzo duże oczekiwania. Sama znana marka i ulubieni bohaterowie nie są przepisem na sukces. Ważnym elementem całej tej machiny produkcyjnej jest umieszczenie wszystkich aspektów materiału źródłowego w logiczną, złożoną całość. Twórcom z W B Games Montreal powinęła się noga, jak można zauważyć, i to nie jeden raz. Gotham Knights jest przygodową grą akcji z elementami sandboxu oraz R P G. Została wydana dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Co więcej, początkowo planowano ją wydać kilka dni później, więc wcześniejsze wydanie gry mogło sugerować, że gra jest w stu procentach zapięta na ostatni guzik. W moim przypadku gra była sprawdzona na P C, podkreślam to, ponieważ na konsolach doszło do absurdalnych już sytuacji, gdzie gra mogła działać tylko, przynajmniej w teorii, w trzydziestu klatkach na sekundę. Warto przyjrzeć się wszystkiemu po kolei. Gra zaczyna się od mocnego uderzenia, długiej cutscenki, która przedstawia pojedynek Batmana z Ra's al Ghulem. Ta scena jest pełna dynamicznych akcji, czego konsekwencją, co już było powiedziane podczas zapowiedzi, ponieważ to jest motorem napędowym całej gry, jest śmierć Batmana, który w ostatnich swoich słowach przekazuje pałeczkę swoim podopiecznym, tytułowym rycerzom Gotham, aby ci trzymali pieczę nad miastem. Na początku wybieramy postać, w którą się wcielimy, mamy do wyboru Nightwinga, Red Hooda, Batgirl oraz Robina. Jednak nie jest to wybór ostateczny, możemy podczas przebywania w swojej siedzibie w Belfry zmienić protagonistę. Dodatkowo można w wersji premierowej grać w kooperacji z drugą osobą i razem podróżować po mieście. Cała fabuła zawiązuje się od momentu śmierci Batmana, następnie następuje śledztwo, którego celem jest odkrycie tego, co wydarzyło się i dlaczego. W międzyczasie pojawiają się także mniejsze problemy, z którymi tytułowi bohaterowie muszą się zmierzyć. Wśród nich pojawiają się postacie znane z uniwersum D C, takie jak Harley Quinn, Clayface, mister Freeze, Penguin czy Alfred, wspierający głównych bohaterów. Gra jest podzielona na dwa etapy. Pierwszy to spędzanie czasu w siedzibie, gdzie możemy przejrzeć wszystkie wydarzenia, które miały miejsce, przejrzeć maile, bazę danych, czy dodać punkty do konkretnych umiejętności, albo tworzyć coraz to nowsze kostiumy i sprzęt do walki dystansowej i wręcz. A drugim etapem są nocne patrole, podczas których przemierzamy miasto, wykonując zadania poboczne, główne i dodatkowe aktywności, takie jak odnajdywanie elementów kolekcjonerskich, takich jak batarangi. Podczas starć z przeciwnikami zdobywamy punkty doświadczenia, które możemy wydawać na konkretne umiejętności. Każda z postaci ma nieco inne, w które możemy inwestować i wraz z rozwojem fabuły także pojawiają się ciosy specjalne, które się różnią od siebie.
Na przykład Batgirl ma możliwość wyprowadzania szybkich ciosów, a Nightwing może skakać po wrogach. Oprócz punktów doświadczenia po pokonanych wrogach zbieramy materiały, które możemy wykorzystywać na ulepszenia naszego ekwipunku, ale także zbieramy tropy, które później przekładają się na odblokowywanie kolejnych punktów z zadaniami pobocznymi na mapie, takimi jak napad na bank, hakowanie serwera czy rozbrajanie bomby. Przeciwnicy są podzieleni nie tylko na konkretne rodzaje, takie jak złoczyńcy z karabinami maszynowymi, z koktajlami Mołotowa czy pałkami, ale także na frakcje. Każda z nich różni się modelami oraz umiejętnościami. Przykładem mogą być świrusy, którzy podążają za Harley Quinn i całkowicie są jej uosobieniem, ponieważ noszą kolorowe stroje i fryzury, oraz regulatorzy, zwolennicy mister Freeza, którzy używają broni wyposażonej w moce zamrażające. Każdy typ przeciwnika może być sprawdzony w bazie danych i można sprawdzić, jakie są jego mocne i słabe strony. Od czasu do czasu przyjdzie także nam walczyć z mocniejszymi przeciwnikami, na których trzeba obrać zupełnie inną strategię. Trzeba przebić się mocnymi ciosami przez ich obronę i wtedy dopiero można im odebrać zdrowie. Ale także pojawiają się mini-bossowie i wielcy bossowie, szczególnie w bardziej rozbudowanych zadaniach. Jednak wszystkie mankamenty tej gry wychodzą, kiedy zacznie się omawiać jej szczegółowe elementy, ponieważ na pierwszy rzut oka, kiedy zerkniemy na materiały z gry, to można ich nie dostrzec, póki samemu się nie usiądzie do rozgrywki. Ale żeby się nie pastwić od razu nad tytułem, ponieważ gra nie jest całkowicie zła, ale o tym będzie można powiedzieć po wyróżnieniu wszystkich cech. Zacznijmy od plusów. To, co można przede wszystkim wyróżnić, są postacie, szczególnie antagoniści. Chociaż dla nich warto zagrać albo chociaż obejrzeć fragmenty rozgrywki z nimi, ponieważ naprawdę błyszczą swoim wyglądem zewnętrznym oraz zachowaniem. Każda scenka z Harley Quinn jest zrobiona co najmniej dobrze. Jest oddane jej szaleństwo połączone z infantylnością. Nie tylko bezpośrednia z nią konfrontacja jest dobrze zrealizowana, ale także misje, które dzieją się wokół niej. Oddają w stu procentach jej charakter i z każdym zadaniem chciałoby się poznać jej plany i zobaczyć, jak one się skończą. Tak samo jest z mister Freezem czy Clayface'em, którzy zostali, jeżeli weźmiemy pod uwagę tylko aspekty fabularne, bardzo dobrze pokazani. Scenki podczas rozmów z nimi są ciekawe i klimat ich wątków charakterystyczny, wyróżniający się w całej rozgrywce. Z kolei nasi bohaterowie także mają własne historie i trzeba by zagrać każdym z nich, żeby poznać ich osobiste rozterki związane ze śmiercią Batmana. Jednak cała reszta jest dokładnie taka sama. Różnice są tylko w dialogach. Z postaciami związany jest także kolejny plus, a mianowicie cutscenki, które są także dobrze zrealizowane. Tym bardziej jak są poprzeplatane z akcją, którą możemy obejrzeć, a w pewnym momencie dopiero zostaje nam oddana kontrola nad postacią. Widać emocje na twarzach naszych postaci, nie muszą nic mówić i już wiemy, co mają na myśli. Do tego dochodzi kamera, która pokazuje scenę z różnej perspektywy. Nie są to drewniane i nieruchome postacie, jeżeli weźmiemy pod uwagę tylko cutscenki, ponieważ biorąc udział w konwersacjach podczas patroli z mało znaczącymi postaciami, to nie ma nic wyróżniającego się. Jednak scenami, które najbardziej się zapamięta, myślę, że są to spotkania z Clayface'em, kiedy ten przemienia się w różne formy i widzimy, jak jego ciało stałe zmienia się w ciecz i jest to zrobione z dbałością o szczegóły. Dodatkowo ich dynamika jest wyważona. Kiedy mamy scenkę rozmowy, to kamera jest bardzo powolna, ze zbliżeniami na postacie, gdzie to widzimy ich mimikę i możemy zauważyć, co mają na myśli, a kiedy mamy scenę walki, to kamera jest szybsza i możemy ją obserwować z różnej perspektywy. Kolejnym wyróżniającym się punktem jest szczegółowość, ale tylko w zamkniętych pomieszczeniach. Jak już było wspomniane, idąc śladem Harley Quinn, widzimy mnóstwo jej fantów porozrzucanych po lokacjach. Widzimy jej plakaty, graffiti czy dziecinne przedmioty. Z kolei wchodząc do laboratorium widzimy tam sprzęt, który można przypuszczać nadaje się do badań, poza tym całe otoczenie jest bardzo sterylne. Zmiany, jeżeli chodzi o modele obiektów, widać w dużym stopniu podążając zadaniami głównymi, ponieważ trafimy do wielu różnych miejsc, takich jak sala balowa czy kopalnia i nie są one puste. W mniejszych pomieszczeniach jesteśmy niemalże przytłoczeni obiektami, a co więcej w niektórych lokacjach natrafimy także na zagadki, których rozwiązania nie są nam podane na tacy, tylko trzeba się przyjrzeć pomieszczeniu, w którym się znajdujemy i tam rozwiązać zagadkę. Warto tutaj przejść do jednego z głównych aspektów gry, czyli do walki, która jest tylko częściowo satysfakcjonująca. A mianowicie, animacje podczas walki są widowiskowe, ponieważ każda z postaci głównych ma nieco inne ciosy i ruchy i jeżeli walczymy z kilkoma postaciami, to przeskoki między nimi są płynne i wygląda to filmowo. Tak samo charakter walk z bossami jest ciekawy, ponieważ każdy z nich ma inne mechaniki i trzeba się ich nauczyć, żeby ich pokonać, bo bywają one ciężkie. Ale to jest wszystko, co można powiedzieć o walce, ponieważ w praktyce są one bardzo nużące. Głównym powodem jest długość. Są one mozolne i powtarzalne. Wrogowie mają bardzo dużo punktów życia i żeby ich pokonać, musimy tak naprawdę przez kilkanaście minut robić to samo, żeby zostali pokonani. Mimo tego, że mają różne mechaniki walk, to są one powtarzalne w obrębie jednego przeciwnika. Walka z Clayface'em polegała cały czas na tym samym. Wyprowadzić dwa mocne ciosy, odskoczyć, wykonać ataki dystansowe, jak się przybliży, to kilka ciosów wręcz i potem to samo. I to potrafi trwać nawet kilkanaście minut. Największą trudnością w tych walkach jest to, żeby palce nie ścierpły podczas klikania na klawiaturę. Więc mimo tego, że postacie są ciekawe i mają dobre podłoże fabularne, to ich magia znika, kiedy cutscenka przechodzi do rozgrywki właściwej. Do tego zadania poboczne, które są na mapie, są oparte na tym samym. Ciągle walczymy z tymi samymi przeciwnikami i cały czas wykonujemy to samo. Do tego do wykonania odpowiednich zadań jest potrzebny konkretny poziom, zatem należy czasami przez kilka godzin wykonywać dokładnie to samo, pokonywać przeciwników i zdobywać doświadczenie. Mimo tego, że założenia były inne, to tak czy siak kończą się na walce. Z walką jest związane także skradanie, które także nie wyróżnia się niczym szczególnym. Nie ma możliwości na różnego rodzaju zwabianie przeciwników, po prostu skradamy się, stajemy za plecami i pokonujemy przeciwnika po cichu. Najgorzej jest, jak mamy cele dodatkowe podczas zadań, gdzie mamy pozbyć się konkretnych przeciwników, a owi przeciwnicy stoją pośrodku innych wrogów i nic z tym nie możemy zrobić. Zatem nie mamy możliwości nawet dostania się do nich. Warto to jednak czasami robić, żeby nie walczyć z wieloma przeciwnikami, ponieważ walki, jak już było wspomniane, są nużące. Wracając jednak do plusów, a właściwie do potencjału, który nie został wykorzystany w pełni, są elementy R P G. Założenie było takie, żeby każda postać miała unikalne, wyjątkowe umiejętności. Tylko częściowo tak jest, ale w praktyce jest dużo umiejętności, które są pasywne I podczas walk nie czuć progresu, ponieważ każda walka wygląda tak samo. Tak samo jest ze strojami bohaterów, których odblokowywanie może być przyjemne, ponieważ ich design stoi na wysokim poziomie, jednak modyfikowanie ich części jest tylko częściowo satysfakcjonujące. Możemy sobie wybrać ulepszenia, które chcemy dołożyć na naszą broń czy strój, ale przeważnie wybieramy te najwyżej notowane. Nie zastanawiamy się, czy warto brać pod uwagę cechy elektryczne czy mrożące, ponieważ przeciwnicy i tak stawiają nam duży opór. Mogłoby się to bardziej sprawdzić, gdyby wrogowie byli bardziej podatni na nasze ataki, ale nie jest to satysfakcjonujące. Ostatnim plusem jest pojawiająca się muzyka, ale także tylko w określonych momentach. Nie mamy przyjemności słuchania jej podczas całej rozgrywki. Warto wyróżnić chociażby utwór Living La Vida Loca, gdzie walczymy z pierwszy raz z poplecznikami Harley Quinn, ale takie momenty są sporadyczne, a innym razem nie skupiamy się na muzyce, ponieważ staramy się jakoś przetrwać w walce. W tym momencie już niestety nie ma innego wyjścia, jak powiedzieć, co poszło nie za dobrze, mimo ogromnych nadziei. Po pierwsze, interfejs, który jest w bardzo niechlujny sposób pokazany. Panuje kompletny bałagan, czasami nie wiadomo na co patrzeć i co jest brane pod uwagę podczas przeglądania, na przykład bazy danych. Nie wiadomo, co jest zadaniem głównym, co jest pobocznym, chociażby niektóre elementy ważne dla fabuły wrzucone są w wyzwania, gdzie wyzwania na pierwszy rzut oka znaczyłyby coś dodatkowego. Tak samo jest z przeglądaniem ekwipunku, gdzie nie wiadomo, co jest czym, czy element można wybrać za pomocą sterowania, czy jest to tylko niezmienna informacja dla nas. Poza tym każdy nowy, nawet najmniejszy element jest pokazany jako nieodczytany i rzeczy, które nas nie interesują w danym momencie, muszą być przez nas obejrzane, ponieważ ten znaczek będzie nam cały czas towarzyszył i irytował. Tak samo jest na mapie świata podczas patroli. Nie wiadomo, co jest najważniejsze dla nas, a co nie na pierwszy rzut oka. Dopiero po przegraniu kilku godzin zaczynamy się w tym odnajdywać, ale początek jest przytłaczający. Mówiąc o patrolach, trzeba wspomnieć o podróżowaniu. Dosłownie żaden element nie jest przyjemny. Po mieście możemy przemieszczać się motocyklem, latając, każdy z bohaterów ma swój charakterystyczny styl i za pomocą linki. Motocykl jest najbardziej dokładny z tego wszystkiego, ale jego dynamizm jest znikomy. Ma się wrażenie, że zaraz stanie się w miejscu i nie czuć w ogóle pędu. Jest to bardzo drewniane i koślawe. Z kolei latanie odblokowywane jest po jakimś czasie i także jest mało dynamiczne i jeżeli jesteśmy blisko danego obiektu, to się wyłącza i jest nieprecyzyjne, ponieważ kamera nam w tym nie pomaga. Jednak najbardziej nieprecyzyjne jest poruszanie się za pomocą linki. Wiadomo, nie jest to Spider-Man, który może się huśtać po mieście, ale tutaj mamy możliwość wystrzelenia linki i przyciągnięcia siebie do danego elementu budynku. Jednak jeżeli chcemy płynnie poruszać się, to tak naprawdę musimy mieć szczęście, ponieważ postać przemieszcza się do najbliższego punktu i często się zdarza, że kierujemy się w przeciwną stronę lub w bok, bo tak się akurat postać ustawiła. Korzystanie z punktu szybkiej podróży jest tutaj wręcz koniecznością. Jednak nie mamy jej dostępnej od razu, musimy wykonać mini zadania polegające na śledzeniu dronów i wyłączaniu ich. Jest to także bardzo generyczne i nużące.
Powtarzalność jest bardzo frustrująca w grze i jest połączona z grindem punktów umiejętności. Niektóre zadania wymagają od nas posiadania określonego poziomu, więc żeby go zdobyć, musimy wychodzić na nocne patrole i wykonywać zadania, które w założeniu miały być ciekawe, takie jak hakowanie, śledztwa czy udaremnianie napadów na banki, jednak w praktyce w niemalże stu procentach kończą się walką, więc musimy czasami przez dłuższy czas wykonywać je tylko po to, żeby zdobyć punkty doświadczenia. Nie ma frajdy zrobienia tego, ponieważ wiadomo, jak one się skończą. Z walką związany jest także kolejny minus. Mamy możliwość wykonywania ciosów kończących. Jednak kiedy je wykonujemy, to pozostali przeciwnicy w pobliżu atakują nas i nie mamy możliwości przerwania wykonywania tego ciosu, żeby się obronić, tylko animacja musi się skończyć, a my w międzyczasie tracimy punkty zdrowia. Tak samo jest podczas skradania. Jest oddzielny system pozwalający nam się skradać, gdzie postać wykonuje ciche ogłuszenie, jednak jego także nie możemy w żaden sposób przerwać. Jeżeli widzimy, że w naszym kierunku idzie wróg, to musimy się liczyć z tym, że nas zauważy. Ogólnie w grze można wykonać ogłuszenie od tyłu po cichu i głośno, ale animacje bywają różne. Są one przyjemne dla oka, ale niepraktyczne. Kiedy chcemy po sznurku pokonywać wrogów, to musimy akurat liczyć na odpowiednią animację, która nam nie zakłóci ciągu ogłuszeń. Do tego dochodzi optymalizacja. Nawet na pecetach, gdzie nagle w nieoczekiwanych momentach tracimy klatki na sekundę, szczególnie kiedy mamy nagłą zmianę scenerii. Ale z kolei innym razem na głównym planie pojawia się dużo postaci i gra chodzi prawidłowo. Nieregularność jest największym problemem. Kolejny minus związany jest z ilością różnych aktywności i niekonsekwencją ich prezentacji. Dużo elementów fabularnych jest przedstawionych za pomocą nagrań lub zapisków w naszej bazie danych, takich jak opis antagonistów czy maile. Pojawia się ich bardzo dużo i żeby nadążyć za ich logiką, trzeba czytać je cały czas. Z kolei zadania poboczne mają krótką miniscenkę, ale w praktyce nie wiemy, czy jest to zadanie poboczne, czy nie. Przykładem jest pierwsze spotkanie z pingwinem, gdzie musimy się przebić do jego biura, porozmawiać z nim. Wszystko jest przedstawione za pomocą ładnie zrobionej cutscenki przetwarzanej w czasie rzeczywistym. Następnie dostajemy od niego wyzwanie, wykonujemy je i idziemy do niego po nagrodę, to mamy dwie postacie stojące jak kołki i mówiące do siebie. I teraz pojawia się pytanie, czy to było opcjonalne, czy nie. Natomiast jeżeli mowa o śledzeniu fabuły, to często pojawiają się dialogi po ważnych wydarzeniach. Nasz wybrany bohater kontaktuje się z pozostałymi, ale w tym czasie pojawia się aktualizujące okienko mówiące, że mamy dodatkowe punkty umiejętności, maile i musimy wejść w menu czy mapę. Kiedy to robimy, to postacie nadal ze sobą rozmawiają. Jest to bardzo irytujące. Lepiej byłoby, gdyby postacie przerwały prowadzony dialog i kontynuowały go po przejściu przez wszystkie opcje w interfejsie. I podsumowując, muszę stwierdzić, że jestem zawiedziony tytułem, na który bardzo liczyłem, ponieważ temat, jaki został wybrany, mógł być naprawdę ciekawy. Śmierć Batmana była dobrym punktem startowym i wybranie rycerzy Gotham jako jego następców mogło być początkiem nowego kierunku, w jakim pójdą twórcy w kolejnych produkcjach. Ale w praktyce każdy aspekt gry nie może być zaliczony w stu procentach na plus czy minus. Niemalże wszystko jest tutaj nierówne. Walka tylko częściowo satysfakcjonująca, ponieważ jest widowiskowa, ale z drugiej strony nudna i powtarzalna. Postacie mają określone cechy, ale w praktyce bardzo podobne do siebie. Elementy R P G, które miały być indywidualne dla poszczególnych bohaterów, ale w praktyce nie dające żadnej satysfakcji podczas walki. Każdy ciekawy pomysł jest ciągnięty w dół przez niedopracowanie lub błędne pomysły.
Jeżeli miałbym wyróżnić główny plus, dla którego warto przyjrzeć się temu tytułowi, byliby to antagoniści, ponieważ mam wrażenie, że w nich włożono najwięcej pracy. Myślę także niestety, że aktualizacje lub patche nie poprawią już tego tytułu. Ja w tym momencie dziękuję wam za uwagę, zapraszam do komentowania, wyrażenia własnej opinii i subskrybowania, jeżeli chcecie być na bieżąco z recenzjami dotyczącymi gier. Tymczasem trzymajcie się.